Dobry, gdzie solenizant?
Tutaj.
No, to najlepszego! Najlepszego.
Moja dziewczyna zorganizowała mi urodziny. Ale jedynym gościem, którego tutaj znam, jest jej były.
O, jest tak przystojny i gorący. Agata myliła się, że jest cichy i spokojny. O, taki tygrys, chciałabym być jego antylopą, taką uciekającą antylopą. Mam nadzieję, że prezent Kamilowi się spodoba. A ty jakiś prezent mu dałeś?
Ale to ja jestem Kamil.
<laughs> No to wszystkiego najlepszego.
Stary, chodź na chwilę.
Siedzimy w wannie.
Mhm. Namieszam mu w głowie. Od czasu do czasu, w sensie zdarza się, że wszechświat, w sensie wszechświat jako wszechświat, wytwarza dwa ciała, które działają na siebie w sposób taki hiperboliczny i aktywny. I to jest jedno ciało i tu jest drugie. I to drugie orbituje wokół tego pierwszego. Jeżeli chodzi o strzałkę entropii, no to ona działa wtedy w jedną i w drugą stronę. Ale tworzy to taką przestrzeń, która no, nie do końca jest jakby dobra i użyję tutaj takiego słowa, w subatropijny sposób zaprzecza trochę takiemu podstawowemu funkcjonowaniu wszechświata. Nie wiem, czy rozumiesz?
Myślisz, że chcę wrócić do Agaty?
Nie. Nie, nie.
I przyprowadziłeś mnie tutaj do wanny, żeby <laughs> namieszać mi w głowie i żebym nie wiedział, co się dzieje.
Nie, nie, to po prostu mi chodzi o no, tą interakcję.
Słuchaj. Agata cię uwielbia. Nawet jakbym chciał, ale nie chcę, no to nie mam u niej szans.
To o co chodzi z Szymonem i z wanną?
Przepraszam. Ja myślałem, że on do ciebie uderza i...
Witam solenizanta! Edek Piorun, elektryk od wielu pokoi, naprawiamy i tworzymy instalacje. Widzisz to, co ci spartaczyli ci ludzie? Nie wierzę, po prostu odsuń się.
Co?
Słuchaj, ja ci po prostu zrobię takie fajne ledy. Zmienię panu takie fajne LEDowe, że w całym Nowym Jorku będzie pan słyszał. Słuchaj pan. Ja jestem prosty chłopak z Targówka. I zawsze na bloku mi powtarzają. Zrób tak, żeby było dobrze. I wiesz co? I ja się tego trzymam. I to mi pomaga. I widzisz te kable? Nie, no co to w ogóle jest? Jakieś instalacje z 89 roku. Ja ci to wszystko naprawię. Za pół ceny będziesz pan zadowolony.
Przepraszam, ale ty jesteś czyim znajomym?
Miło.
No. Wiesz w ogóle, że podobno to jest źle zaprojektowana instalacja elektryczna?
Naprawdę?
No, tak, że te LEDy są źle podłączone, tam jest coś nie styka podobno.
Ciekawe.
Ciekawe.
Mhm.
Ten kieliszek w ogóle przypomina mi wannę, nie? Chyba.
Rzeczywiście, jak wanna. Ja to w ogóle strasznie lubię wspólne kąpiele.
Mhm. Spoko. Chociaż ja dzisiaj już mam dosyć wanie.